Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszam Was na haul z shein. Słuchajcie, Wy ten film widzicie dużo później, bo dzisiaj jest ogólnie 19 chyba, jak to nagrywam, ale są tu prezenty dla moich bliskich, dla mojej mamy i dla Zuzi, więc muszę go wstawić po, żeby miał jakąś niespodziankę. O dwóch rzeczach wiedzą, ale o jednej jeszcze nie, więc dobra, nie przedłużam, mam duży karton, mama go odebrała i nie kazałam właśnie im otwierać, bo przeważnie właśnie otwierają, sprawdzają, dają mi, wiecie, zdają mi relacje i później ja wam po prostu nagrywam, jak odbiorę tą paczkę. <clears throat> Ale już się nie mogę doczekać, bo naprawdę są bardzo, bardzo fajne rzeczy i oczywiście na hasło DAC15 macie minus 15% zniżki. Dobra, pierwszą rzecz pokażę Wam tylko tak, ale za chwileczkę będzie przebitka. Słuchajcie, był tak pięknie zapakowany namiocik tipi, uwaga, dla Ferbiego. Dla Ferbiego też się znajdzie prezent. Ja za chwilę go złożę, nie dostanie tego w Wigilię, bo już się nie mogę doczekać, ale tu będzie legowisko i ja wybrałam duży rozmiar M, czyli naprawdę tak mógł mały piesek tam siedzieć. On chyba jest 50 na 60 albo 40 na 60, coś takiego, więc tutaj on jest tak pięknie zapakowany. Tutaj mamy materacek. Proszę, prezentuje się on tak, ale no tak jak mówię, nie będę się rozgadywała, bo teraz nie zobaczycie. Teraz zapraszam Was po prostu na przebitkę, jak on wygląda. Patrzcie, ogromna jest ta poducha, naprawdę spokojnie na pieska. Takiego mniejszego będzie to legowisko. Tutaj mamy kijki i tutaj mamy cały ten jakby namiocik, że tak powiem. A, tutaj jest blaszka. To czekaj. A myślałam, że to jest kreda, gdzie można podpisać imię, na przykład Ferb. Okej, kochani, zobaczcie, jak to się przepięknie prezentuje tutaj ta tabliczka. Ja wiem, że ja mówiłam o narzucie białej, a o tym namiocie, ale mi się żaden inny nie podobał, a z tego nie było innych kolorów, a ten po prostu wygląda przepięknie, więc przeboleję. Jak coś, to to jest i tak jego, więc nawet jak się zniszczy, no to wiecie, no, a my mamy no swoją pościel i swoją narzutę, więc nie chciałabym, żeby się zniszczyła. Ale naprawdę, no przepięknie to wygląda. Mam nadzieję, że Ferb będzie zadowolony. O, a Stasiu idzie. Lulu. Dobra, dobra, kolejna rzecz jest dla mnie. Ja ją trochę tutaj rozpakowałam. Czekajcie, poszeleszczę trochę. Jest to rzecz do domu. Ja potrzebuję narzut, bo Ferbuś wszędzie biega, więc lepiej, wiecie co, jest izolować od pościeli, tak jakby zwierzątko. No i wybrałam sobie taką czarną narzutę w muchomory. Powiem wam, że jest fajnie wykonana. Nie jest taka mega, mega cienka. Może tak, określę to jak taki kocyk. O, jak taki kocyk, ale jest w dotyku jak pościel, więc są różne rozmiary, możecie sobie zerknąć. Tutaj jest czarna, ona jest właśnie dla mnie. Jak ją zobaczyłam, mówię, nie, muszę ją mieć, czarna super się sprawdzi. Ale mam też na prezent dla mojej siostry. Uwaga, uwaga. W kolorze białym. Zuzia bardzo lubi, czekajcie, czy mamy ostrość?
Zuzia bardzo lubi muchomory, ma w pokoju różne tam figurki muchomorów i w ogóle, więc stwierdziłam, że to będzie super prezent i ona jest taka sama jak ta czarna, tylko biała. Nie będę jej teraz rozpakowywała, no po prostu nie chcę odpakowywać prezentu. Ale mogę Wam później pokazać na przebitce, jak prezentuje się ta moja czarna, a tutaj właśnie widzicie zapakowaną białą. No biała jest naprawdę przepiękna, ale u mnie przy Ferbiku by się na pewno, na pewno nie sprawdziła od razu, wiecie co. No byłaby brudna i no biały nie jest aż taki przystosowany, powiedzmy tak, do dzieci i do zwierzaków. Kochani, chcę Wam pokazać, rozłożyłam tą narzutę. Ona wygląda tak i słuchajcie, ja nie wiedziałam, ona tutaj ma muchomory jakby u góry, a tutaj na dole jest cała gładka, więc no myślałam, że jest ogólnie cała w muchomorki, ale i tak jest naprawdę bardzo ładna. Tutaj te muchomory są ładnie wykonane, ładnie jakby wyhaftowane, bo też takie właśnie nalepki. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. No i tak jak mówiłam, no grubość, no takie, no nie wiem jak wam to określić. No nie jest gruba, ale też nie jest jakaś, wiecie co, tandetna, żebym mogła powiedzieć. No, więc tak się prezentuje czarna. No i tak jak Wam mówiłam, no tutaj nie będę rozkładała, tutaj jest biała i pewnie ma tak samo właśnie z grzybkami, tylko się różni kolorem. I ja wzięłam sobie 1,60 m na 200, coś takiego. Aj, zapomniałam, mam również tutaj prezent dla Dawida. Jest to bluza, powiem Wam, że wykonanie rewelacja. No ona nie była jakaś tania, 260 zł kosztowała, ale jaka ona jest gruba. Ona ma tutaj taki, jak zobaczycie, o, wyszyty, nie, nie wyszyty, wow, to jest taki materiałowy, jakby taka naszywka materiałowa. Ma tutaj taki napis, jest w kolorze, jak widzicie, takim ciemnym, szarym, ale jaka ona jest gruba, jaki ten materiał jest naprawdę porządny i już wiem dlaczego, ponieważ tu ma takiego misia, ale nie taki, co będzie się pęczkował, tylko taki polar, o, polar, polar, więc no będzie bardzo, bardzo milusia. Nawet będzie mógł sobie Dawid założyć do auta bluzę, na to kamizelkę i będzie mu na pewno ciepło. I myślę, że rozmiar będzie ok. Kaptur też fajny, taki gruby, duży. No moim zdaniem czad, czad, czad. Ja już ją chowam, bo Dawid jest na chwileczkę na zewnątrz, bo to ma być na prezent i będzie on dopiero pod choinkę za kilka dni. Aha, i ja wzięłam w rozmiarze XL i Dawid nosi przeważnie właśnie bluzy w rozmiarze XL, więc myślę, że rozmiarówka jak najbardziej się zgadza, ale dopiero tak naprawdę okaże się bardziej, jak ją przymierzę. Dobra, lecimy z rzeczami dla mnie. Tyryryrę. Zamówiłam sobie gorset. Gorset, który prezentuje się tak, jak widzicie na piersiach ma podwójny jakby materiał, to nie będzie nic nam prześwitywać. Tutaj brzuch będzie odkryty i on ma takie kwiatuszki. Jest po prostu przepiękny, wiecie, do jeansów z wysokim stanem. Taki gorset i na to marynarka i wtedy nie będzie jakoś wulgarnie, a będzie po prostu ładnie to wyglądało. I z tyłu tutaj ma taki suwaczek właśnie w kolorze srebrnym. Ja wzięłam rozmiar M i mam nadzieję, że że się w niego zmieszczę, więc za chwileczkę zobaczymy, przymierzę i Wam pokażę, jak on się na mnie prezentuje, ale chciałam mieć właśnie taki gorsecik w swojej szafie, bo wiem, że on właśnie do marynarek naprawdę wygląda bardzo ładnie. No tej rzeczy, kochani, nie mogłam się doczekać, ale no jestem trochę zawiedziona. Jest to sukienka, zobaczcie, ma takie piórka, w ogóle skojarzyła mi się z tym serialem Środa, co teraz jest bardzo na czasie. Tutaj ma taki kołnierzyk długi, długie rękawy i przy nich również piórka, które się no niestety sypią. Tutaj tak się prezentuje, no i na dole, na samym końcu, ciężko to pokazać, też ma piórka, ale zobaczcie, one nie są jakby do końca przyszyte do tej sukienki, nie widać tego, ale tu są takie dziury porobione. Fajnie by było, jakby były lepiej tutaj przymocowane, bo jest tak, przyszyte przerwa, przyszyte przerwa. No i tak jak mówię, no te piórka się strasznie sypią. Ja wzięłam w rozmiarze M i jestem ciekawa, czy ona będzie na mnie dobra, więc też ją Wam przymierzę, no bo tutaj słabo, słabo widać, ale te piórka mnie tak skusiły, mówię, kurczę, coś innego, coś innego. Jeszcze takiej sukienki nie miałam, no ale zobaczymy. Jak będzie dobrze leżeć, to ją na Wigilię założę i zobaczymy wtedy, jak się będzie po prostu sprawowała, bo z materiału jest taka, no powiedzmy, że okej, więc to też zaraz do przymierzenia. I ostatnia rzecz. Mam sukienkę na sobie, powiem, że dekolt jest spory, mam stanik taki mocno wycięty i tutaj musiałam go jeszcze trochę obniżyć, więc rękawki prezentują się tak, mam nadzieję, że to wszystko dobrze widać. No nie wiem, dajcie znać, co sądzicie, ona jest troszeczkę wygnieciona, muszę ją wyprasować, ale chyba tragedii nie ma. Jest trochę tutaj luzu, może w eskę też bym się zmieściła, ale wtedy prawdopodobnie brzuch by mi się odciskał, więc no nie wiem. O, którą już widzieliście u mnie i to jest prezent dla mojej mamy. Nie, nie ostatnia, przedostatnia. I to jest prezent dla mojej mamy. Jest to, kochani, ten płaszcz. Powiem Wam, że gdzie nie wyjdę, to ktoś się pyta, gdzie kupiłam ten płaszcz, że jest taki super. Ostatnio pani w Pepco też mnie zaczepiła i spytała się, gdzie pani kupiła ten płaszcz? A ja mówię właśnie, że na Shein i że wcale nie idą tak długo te rzeczy, bo około tygodnia. Więc no tutaj jest ten płaszczyk, taki sam jak ja mam, dla mojej mamy, tylko w rozmiarze M. No i powiem Wam, że no jest super. Jak chcecie go sobie kupić, ja mam S i on jest taki większy, więc jakbyście chcieli bardziej dopasowany, to myślę, że o rozmiar mniejszy spokojnie możecie brać. Więc tak, to jest prezent dla mojej mamy, ogromny, długi płaszcz, który już mogliście u mnie zobaczyć. Jeżeli chcecie zobaczyć na mnie go, a nie widzieliście jeszcze wcześniej, zaplątałam, no to zapraszam do poprzednich filmów, tam na pewno znajdziecie, albo do mnie na Instagrama, tam są również w nim zdjęcia. No i mojej mamie też się spodobał, stwierdziłam, że zamiast dla siebie po prostu wezmę dla niej na gwiazdkę. No i tutaj mamy wspólny prezent dla mojej mamy i dla Zuzi, który mogliście już u mnie również zobaczyć.
Jest to projektor, który im się naprawdę bardzo, bardzo spodobał, więc no nie mogłam przejść obojętnie, jeżeli mogłam sobie wybrać kilka rzeczy, no to stwierdziłam, że to im sprezentuję i one o tym projektorze nie wiedzą. Nie wiem, czy się domyślają, czy nie, że mogłam taki prezent sprawić. Okaże się 24, ale no wiem, że u mnie im się bardzo podoba i mówią, że też by bardzo taki chciały. No to będzie podpisany dla mamy i dla Zuzi, to będzie ich wspólny prezent, narzuta dla Zuzi, kurtka dla mamy, no i właśnie ten projektor będzie im umilał wieczory. Mam taką nadzieję, bo naprawdę jest świetny i u mnie się sprawdza rewelacyjnie, więc jeżeli ktoś szuka, to polecam. On chyba kosztuje 200 zł, ale czasami są różne duże promocje, są kody rabatowe, tak jak u mnie DAC15, więc możecie sobie skorzystać. Ja Wam polecam. Gra muzyka, szumy, jak się nazywa, burze można słychać.
Ja wiem.
No chłopcy, to nie, że fajne?
Jeszcze muzyka dla pana dzieci do usypiania.
No, muzyka do usypiania. Możecie też ściągnąć aplikację, ja jej nie mam, ale wtedy przez aplikację sobie możecie sterować tym projektorem. Dziękuję, moi kochani, za oglądanie tego haulu zakupowego z Shein. Widzimy się już niedługo, no i tak jak mówię, powtórzę się kolejny raz. Pamiętajcie o kodzie rabatowym DAC15, wszystko z dużej litery i razem. Wtedy będziecie mogli po prostu zaoszczędzić trochę pieniążków. Buziaki, pa pa.